Dzień dobry, Kinga Ilgner, Kultura Otwarta. Dzisiejszym moim gościem jest Marcin Hycnar, człowiek renesansu, tak sobie nazwałam Marcina, ponieważ jest aktorem, reżyserem, dyrektorem teatru artystycznym i naczelnym oraz również wykładowcą w Akademii Teatralnej. Bardzo serdecznie Cię, Marcin, witam i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Witam, cześć, dzień dobry, witam Państwa.
Marcin, właściwie w jakiej kolejności powinnam Cię tutaj zaprezentować?
<laughs> Wiesz co, to trudno powiedzieć, bo zależy, jaką przyjąć kategorię. Jeżeli chodzi o wykształcenie, to właściwie jestem magistrem reżyserii, więc przede wszystkim jestem reżyserem i menedżerem kultury, bo to mi się zdarzyło w ostatnim czasie z kolei taki skill zdobyć.
Nawet nie wiedziałam.
A, ale mówiąc bardziej serio, to, to no taka moja droga chronologicznie wyglądała w ten sposób, że najpierw był wydział aktorski i, i przede wszystkim ten zawód uprawiałem przez wiele, wiele lat.
Tak.
Później, kiedy, kiedy postanowiłem studiować reżyserię i zająłem się tym, no to to aktorstwo zeszło na dalszy plan i pomyślałem sobie, że, że zrobię sobie przerwę w graniu, w, w, w przyjmowaniu nowych rzeczy, bo też reżyseria wciągnęła mnie bardzo i, i chciałem się tym zająć, bo to jakaś taka niezwykła przygoda, wiesz, ze swoją wyobraźnią, możliwość opowiadania ludziom swoich historii, swoich bajek.
Mhm.
I to był kolejny etap, a ponieważ pojawiła się propozycja najpierw dyrekcji teatru w Tarnowie, dyrekcji artystycznej, to pomyślałem, że to jest poszerzenie pola walki, jakieś kolejne umiejętności, doświadczenie do zdobycia. I się na to zdecydowałem, a kiedy skończyła się przygoda tarnowska, e, pojawiła się propozycja z Teatru Jaracza w Łodzi i tam znowu e, kolejne poszerzenie pola walki, czy bycie dyrektorem naczelnym również. A w międzyczasie jakoś moje związki ze szkołą, może z, też z racji na to, że, że skończyłem tam i wydział aktorski, i reżyserii, cały czas w tej szkole byłem. No jednak spędziłem tam dziewięć lat swojego życia jako student. I potem zaproponowano mi prowadzenie zajęć na Wydziale Reżyserii, później realizację spektakli dyplomowych na Wydziale Aktorskim, a teraz debiutuję właściwie na Wydziale Aktorskim jako samodzielny wykładowca przedmiotu podstawy pracy nad rolą.
To jest, nie, to jest absolutnie niezwykłe. Ta, ta ilość tych rzeczy, które łączysz, to jest dla mnie niezwykłe. Jakaś taka w tobie jest ogromna pojemność, nie wiem, potrzeba. Z, z, z czego to, z czego to się bierze?
Wiesz, chyba, mm, znaczy miło mi, że mówisz, że to, że to niezwykłe, aczkolwiek u mnie to była jakaś taka naturalna kolej rzeczy, wiesz, że, że po jakimś czasie trochę, żeby się nie znudzić, e, robieniem jednak e, tego samego e, tylko i wyłącznie, e, żeby się sprawdzić e, w nowych, na nowych polach, w nowych funkcjach.
Mhm. Mhm.
Bo ja wychodzę z założenia, że tylko, tylko różnorodność jest twórcza tak naprawdę. I chyba z tego to wynikało. I jakaś taka ewolucja była dla mnie na, naturalna. A ponieważ staram się zwykle to, co robię, robić to tak na sto procent i, i, i powiedzmy profesjonalnie w sensie przygotowania i, i umiejęt-, zdobycia umiejętności ku temu.
Na sto procent. <laughs> Tak.
No więc jakoś tak się zdarzyło, że po pierwszych studiach przyszły drugie, później S G H, czyli, czyli podyplomowe studia menedżerów kultury i tak jakoś wyszło, że jestem w tym miejscu, gdzie jestem, ale na różnych etapach mojego życia powiedziałbym, że różne z moich zainteresowań brały górę, nie? I w zależności od tego, jak w danym momencie czułem, czego mi było potrzeba, czym się chciałem dzielić, w czym się chciałem sprawdzać, no to inne pola aktywności schodziły na dalszy plan, a, a coś brało górę i przez wiele lat było to aktorstwo, później reżyseria, a potem kiedy, kiedy zacząłem y, y, sprawdzać siebie na stanowisku dyrektora, to poczułem też nowe, w sobie zupełnie nowe mm, takie radości, satysfakcje z tego, że ktoś pod moimi skrzydłami coś osiągnął, że komuś się coś udaje, że niby ja tego nie zrobiłem, ja tam nie zagrałem, ja tego nie wyreżyserowałem, ale stworzyłem okoliczności, żeby ktoś pod moimi skrzydłami coś zrealizował, coś osiągnął, do czegoś doszedł i że to zyskuje jakieś uznanie, czy to widowni, czy krytyki, czy jak, jakieś życie festiwalowe.
Tak. Mhm.
I to było dla mnie zupełnie nowe z kolei doświadczenie, że, że tak można, nie? A czym innym jest też praca ze studentami. Um, Uzurpuję sobie prawo do tego, żeby się z nimi dzielić swoim doświadczeniem i, i ponieważ spotykam się z młodymi aktorami, czy to na równych prawach jako, jako aktor, czy jako reżyser, czy, czy później jako dyrektor, to myślę sobie, że, że pomyślałem sobie, że mam czym się podzielić z nimi, bo, bo wydaje mi się, że szkoła teatralna powinna uczyć przede wszystkim samodzielności i, i że młody aktor początkujący był wyposażony w jakiś zestaw metod, narzędzi, sposobów, żeby sobie poradzić w życiu zawodowym.
Przerwę na chwilę.
Tak.
Jakie są te narzędzia, jakie są te metody, żeby sobie właśnie poradzić?
Mhm. Wiesz co, ja mam teraz na myśli przede wszystkim takie typowo warsztatowe sprawy.
Mhm.
Znaczy, mówiąc mniej oficjalnie, uważam, że szkoła teatralna powinna przygotować aktora na to, aktorkę, aktora na to, że jeśli przyjdą do teatru i spotkają reżysera, który niekoniecznie wie, jak i co, i, i jakaś praca po omacku się odbywa i, i niekoniecznie aktor jest w stanie uzyskać odpowiedzi na nurtujące go pytania i z drugiej strony nie ma partnera, to żeby taki człowiek, taki pracownik był w stanie sobie samemu poradzić.
Jak? Mhm.
To znaczy, żeby umiał sam rozczytać tekst, zrozumieć, o co chodziło autorowi, zastanowić się, jak to rezonuje w nim, z jego wrażliwością, jakie tematy są mu bliskie, a jakie są zupełnie odległe i gdzie szukać budowania backgroundu do spraw, które nie są dla nas oczywiste, żeby umieć ten tekst przeanalizować, wyciągnąć wnioski dla konstruowania postaci.
Mhm.
Mówię teraz o moich zajęciach na dziale aktorskim, więc, więc w, w, w tej mierze myślę o tym, jakie są sposoby budowania roli po prostu, to znaczy jakie wnioski wyciągnąć z lektury, zadawać sobie pytania, co to jest za postać, jaka to jest, o czym jest ta scena, e, czemu służy ten wątek, jaka jest jego funkcja i w związku z czym gdzie, gdzie rozłożyć akcenty, co jest istotne, co jest mniej ważne, wiesz, i jakie no, typowo aktorskie środki wyrazu można zastosować, żeby osiągnąć to um, albo ten, albo inny efekt, na którym nam zależy.
Tak.
Więc no takie zupełnie rzemieślnicze sprawy, a, a przy tym staram się tak pracować, żeby, żeby uczyć młodych ludzi tego, co ja sam lubię, to znaczy, że praca ma być frajdą, ma być jakąś, jakimś, jakąś radością spotkania, wiesz, z drugim człowiekiem, z drugim aktorem, z drugim człowiekiem w osobie reżysera, a potem z widzem, nie?
Wspaniale.
Że to ma być jakieś takie święto, no i, i jeśli coś nie jest tym świętem i, i nie sprawia radości, i nie przynosi satysfakcji, no to znaczy, że gdzieś coś jest nie tak i, i trzeba walczyć o to, żeby mieć taki kręgosłup, który, który pozwala um, trzymać rękę na pulsie i wiedzieć, że, że coś jest okej, a coś nie jest okej.
Tak.
Więc um, w, tak dwutorowo powiedziałbym, raz jeżeli chodzi o sprawy warsztatowe typowo, a drugi raz takie bycie człowiekiem w tym zawodzie.
Nie, to jest, pod-, wiesz, to, to jest absolutnie to jest podstawa, o czym mówisz, bo to jest, wiesz, wielkie, ja się po prostu bardzo cieszę i naprawdę taką radością mnie y, wręcz napawa to, o czym mówisz, bo uważam, że to są tak niezbędne rzeczy właśnie, zwłaszcza na drodze młodych ludzi, którzy się dopiero, dopiero rozpoczynają swoją, swoją pracę i że spotykają osobę taką jak ty, czyli jednocześnie, wiesz, absolutny profesjonalizm, bo wiem, jak się też z tobą pracuje, bo miałam przyjemność i to naprawdę było wspaniałe, bo się czułam fantastycznie przygotowana przede wszystkim.
Mhm. Mhm. No, pracowaliśmy razem, tak. Mhm.
Nie było miejsca, żeby się rzeczywiście czymś niepokoić, denerwować, bo wszystko było dokładnie opisane, a jednocześnie przygotowujesz warsztatowo i jednocześnie ta, ta, ta strona, o której mówisz, żeby się cieszyć, czyli żeby się tym bawić, żeby to sprawiało przyjemność, wiesz, bo kiedyś się trochę inaczej u-, u-, uczono ludzi i, i to, myślę, było też bardzo zamykające, no bo jednak dosyć, wiesz, ja akurat nie jestem z pokolenia, gdzie no, w większości mieliśmy te, te, te zajęcia, które dosyć, dosyć były stresujące. Nie, nie oczywiście ze wszystkimi profesorami, no ale głównie tak to wyglądało, a wydaje mi się, że w tym procesie właśnie twórczym, jeśli jest ta swoboda, jeśli jest ten, to zaufanie tej osoby, z którą pracujesz, reżysera czy, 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 czy tutaj pedagoga, no to jest zupełnie inna, inny przepływ, więc wspaniale.
Mhm. No tak sądzę, wiesz, też, też wydaje mi się, że, że w szkole, czy warszawskiej, czy w ogóle w, w nauczaniu, ym, przez lata jednak funkcjonowała jako głównie obowiązująca taka metoda powtórz po mnie, nie? To znaczy, że profesor prowadzący, ym, zazwyczaj praktykujący aktor, którego umiejętności pedagogiczne są, są albo ich nie ma, bo tak też się zdarza, nie?
Tak. Tak, wiemy, tak.
I to, mm, i to nie jest warunek, nie? Nie każdy świetny aktor umie i musi umieć przekazać swoją wiedzę, nie?
Mhm.
I bardzo często to się ograniczało, sam się spotykałem z takimi pedagogami do, do metody powtórz po mnie, tylko że nie każdy student, nie każda studentka jest w stanie mm, pokonać taką drogę, żeby się zastanowić, dlaczego ten profesor chce, czy ta pani profesor chce, żebym to tak wykonał, jakby jaki jest powód i, i, i w związku z tym wyciągnąć wnioski, na czym tak naprawdę zależy danemu reżyserowi, danej osobie prowadzącej, na, jaki, na takim, a nie innym efekcie, ale w gruncie rzeczy potem, kiedy taki student wychodzi ze szkoły, no to okej, w tym materiale umie, wie jak to robić, bo mu pokazano i kazano powtórzyć, ale dostaje jakiś inny materiał i już jest bezradny, nie?
Mhm.
Więc, więc właściwie moim zdaniem szkoła powinna uczyć samodzielności.
<laughs> Wiesz, teraz sobie pomyślałam o czymś takim, że tak, tak, bo chciałam ci nawet zadać pytanie, co jeszcze, jakby, jak, jaka jeszcze, jaka jeszcze twoja, co, co byś jeszcze chciał zrobić i tak mi się tutaj właśnie gdzieś wyświetliło, że teraz Marcin Hycnar tworzy swoją szkołę teatralną <laughs> według swojej metody, no bo to jest,
No. <laughs> Nie, nie, chyba takich, takich ambicji nie mam zupełnie.
ale coś jest takiego jeszcze, czego byś chciał dotknąć?
Wiesz co, nie wiem, ja w ogóle jestem, może to głupio zabrzmi, nie wiem, jakoś nie, nieskromnie, ale ja jestem twórcą raczej spełnionym, to znaczy ja nie mam pretensji do życia, że, że czegoś mi nie ofiarowało, czy los mi nie ofiarował, ja jednak nie mogę narzekać, wiesz, no, przez dziesięć lat byłem w tym teatrze, bo jesteśmy w Teatrze Narodowym, aktorem i, i naprawdę zagrałem tutaj masę fantastycznych ról, dostałem do grania, spotkałem się z wybitnymi reżyserami, w świetnym zespole aktorskim pracowałem i byłem naprawdę usatysfakcjonowany, w sensie we mnie nie ma, nie było wówczas, ale no wierzę, że nadal nie ma jakiejś frustracji, wiesz, jakiegoś niespełnienia i tak naprawdę syty przystąpiłem do, do kolejnych no, rodzajów aktywności, to znaczy zacząłem reżyserować i to też mi dawało frajdę i to też było dla mnie spełnieniem i, i jestem zadowolony z tego, co mi się udało zrobić jako reżyser.
Mhm. Tak. Mhm.
A później te dyrekcje no też były jakimś takim naturalną ewolucją, jak wspominałem, ale też przynosiły mi satysfakcję, więc ja nie mam takich marzeń, że wiesz, ani zresztą nigdy nie miałem. Trudno mi odpowiadać na pytanie, jaką rolę pan chciałby zagrać najbardziej, nie?
Mhm.
Albo jaki tekst chciałby pan wyreżyserować.
Ale nie masz marzeń, to chodzi mi to, bardziej mi chodzi o to, czy no, jest jeszcze coś, czego chciałbyś dotknąć, to nawet nie, nie z niespełnienia, bo to, to jakby nie, nie to miałam na myśli, tylko czy jest jeszcze jakaś dziedzina, jakaś przestrzeń, której chciałbyś dotknąć, czy one się po prostu wydarzają też w twoim życiu?
Mhm.
Tak jak mówiłeś, że się...
Trochę tak jest, że się wydarzają. Wiesz, ja tego przecież nie planowałem, naprawdę.
Mhm.
To znaczy, zdając do szkoły teatralnej, stwierdziłem, że chcę być aktorem, chcę odpowiadać za swoje poletko, niech kto inny martwi się całością, wiesz, i bierze odpowiedzialność za wszystko, a ja sobie będę swoje.
To ciekawe jest bardzo.
I robiłem to swoje przez dziesięć lat tutaj na etacie, a potem sobie pomyślałem, kurczę, ale jednak jakbym usiadł z tej drugiej strony i mógł opowiadać swoje bajki. W...
Czyli jakieś, ma-, jakie, jakieś coś zakiełkowało, coś, coś było takiego.
Tak, tak. I przyszedł taki moment, kiedy zacząłem tego próbować, jakoś odnalazłem się w tym i to mi zaczęło sprawiać dużo większą radość, nie? A potem zupełnie z zewnątrz, ja naprawdę się o to nie starałem, nigdy nie, nie startowałem w żadnym konkursie na dyrektora. Po prostu tak się zdarzało, że dostałem zaproszenia do tych miejsc, w których pracowałem jako dyrektor. I, i sobie pomyślałem, okej, no, życie otwiera taką możliwość, no to, no to skorzystam, doświadczę, nie? I, i spróbuję. Um, ale teraz z kolei jestem w takim momencie, mówiąc szczerze, że sobie trochę, trochę się chyba stęskniłem za graniem, bo no, chyba tak, wiesz, jestem w takiej, w, w takim momencie życia i jakiegoś swojej drogi, że sobie myślę, że jednak od tej ostatniej roli przygotowywanej, tak, Kordiana tutaj w Teatrze Narodowym, no minęło ładnych parę lat.
No właśnie chciałam o to zapytać, czy się stęskniłeś? Tak. Kordiana.
I, i chyba jestem gotów na to, żeby jeśli ktoś przyjdzie z jakąś ciekawą propozycją i, i wartą uwagi, to chyba bym sobie wrócił do tego, żeby, żeby się pozmagać z materią jako, jako aktor. Więc to na różnych etapach mojego życia różne rzeczy też mnie są potrzebne. Tak, tak po prostu, że czuję, że, że chciałbym się czymś zająć, nie? I, i jakoś w tych proporcjach e, zamieszać.
To jest świetne, bo to jest takie organiczne u ciebie, to zresztą Dostałeś taką ciekawą nagrodę na Festiwalu Szkół Teatralnych.
A, tak.
Nagroda dla najbardziej organicznego aktora, tak?
No tak, coś takiego faktycznie było lata temu.
To ba- bardzo ciekawe, nie? Bo to jest takie, to, to o czym wszyscy, o, o czym mówisz, to jest organiczne. To zresztą przecież ty, mając chyba pięć lat, tak? W, już podłożyłeś głos, nie wiem, czy dobrze <laughs> wyczytałam, Było sobie życie w osiemdziesiątym siódmym, takie mam informacje, nie, czyli są przekłamania jakieś, ale czyli nie podkładałeś głosu w Było sobie życie, nie.
Nie, nie, to nie, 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 niemożliwe, nie. Dementuję, to kłamstwo, nie, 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 tak nie było. Nie, nie, właściwie wiesz, moja przygoda, tak, to, to był Mały Książę.
Czyli Tarnów jako pierwszy mały, ksią- mały książę. To też jest ciekawe bardzo, że masz dwanaście lat i, i występujesz już w głównej roli i małego księcia.
No tak, i
No jesteś taki mały książę trochę.
<laughs>
Też mi się od razu tak nasunęło.
no wiesz, to bliska mojemu sercu le- lektura z powodów oczywistych, że to był mój debiut, ale, ale też w taki, no jeżeli chodzi o treść, to, to też nie, nieobojętna dla mnie.
Tak.
No faktycznie tak było, że, że kiedy miałem dwanaście lat, pierwszy raz e, tak wpadłem w teatr. Mówię wpadłem, bo to było takie wejście, wiesz, z dnia na dzień e, e, ekstremalne, na maksa, to znaczy e, m, próby i to przedstawienie to jedno, ale, ale samo to, że, że zacząłem w tym środowisku aktorów wówczas Tarnowskiego Teatru bywać, że oni zaprosili mnie do realizowanego przez siebie kabaretu dla dorosłych.
Mhm. Mhm.
Ja byłem taką młodocianą wisienką na tym ich torcie. Później aktorzy tarnowscy, którzy prowadzili Teatr Młodego Widza, taką prywatną scenę, zaprosili mnie do realizacji swoich przedstawień dla dzieci, więc tak naprawdę ten Mały Książę był takim no, zapalnikiem, że to już lawinowo poszło później. I, i właściwie przez to ja już pod koniec podstawówki w liceum nie miałem wątpliwości, jak będzie wyglądać dalej moje życie.
Kim chcesz być? Mhm.
To znaczy wiedziałem, że ono będzie związane z teatrem, nie? Wielu moich rówieśników do mm, bardzo często ostatniej chwili matury i decyzji, co później, nie wiedzieli, co ze sobą zrobić, a u mnie to poszło bardzo naturalnie. No jestem bardzo wdzięczny, że, że wiesz, losowi, że moje życie się tak ułożyło, bo faktycznie dosyć gładko to przebiegało i, i fakt, że w szkole teatralnej spotkałem Agnieszkę Glińską i pana dyrektora Jana Englerta, też sprawiło, że to wejście w zawód moje było takie naturalne, wiesz, drugiego maja na drugim roku szkoły teatralnej w Narodowym, na dużej scenie w reżyserii Agnieszki, no i później propozycja dyrektora Englerta etatu tutaj, Kosmos w reżyserii Jerzego Jarockiego, właściwie pierwsze przedstawienie, które no, na finiszu szkoły tu zrealizowałem, to, to tak gładko szło.
Pamiętam.
Ja nie jestem, wiesz, dobrym przykładem wchodzenia w ten zawód, bo ja dostałem wszystko na tacy, to znaczy to, że, że Jan Englert i Agnieszka Glińska mieli ze mną zajęcia przez cztery czy tam trzy lata szkoły teatralnej, że zrobiliśmy razem dyplomy i że oni brali mnie do konkretnych swoich realizacji, sprawiło, że dla mnie bezbolesne było to wejście w zawód.
Ale mnie interesuje to właśnie to wejście takie płynne, bo gdzieś jest, wierzę w jakiś mechanizm, który musi być w nas, w ludziach, który, który sprawia, że pewne rzeczy się tak układają, a nie inaczej.
Mhm.
Więc ciekawa jestem, ciekawi mnie to właśnie jeszcze nawet to, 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 to pojawienie się w teatrze w Tarnowie.
Wiesz co?
Czy nie miałeś marzeń takich jako dziecko, czy gdzieś tam w tobie się to nie pojawiało, czy jak, jak, jak to właśnie wyglądało?
Wiesz co, no były takie, ja pamiętam, tata mojego taty spędzał ze mną godziny na, na czytaniu, wiesz, ballad i romansów Mickiewicza, wierszy Staffa Konopnickiej i, i wiesz, i, i to tak jakoś szło, że tam z kuzynem robiliśmy jakieś inscenizacje Pawła i Gawła na, przy okazji jakichś rodzinnych uroczystości.
I już tam byłeś, i już tam byłeś w tym świecie.
Ale to były takie wprawki, no. Owszem, to, to mnie prawdopodobnie zarażało, wiesz, w ogóle taką, taką sytuacją występu przed kimś i, i obcowania z jakąś literaturą, nie?
Tak.
I, i jej interpretowania, ale powiedzmy, że to było naprawdę na skalę taką,
No dobra, ale jakaś już kreacja następowała. O to mi chodzi, że to, to zdeterminowało tak.
no, no tak, oswojenie z taką w ogóle sytuacją, tak, ale też nie przesadzałbym, wydaje mi się, że jednak miałem dużo szczęścia, no i, i ja naprawdę nie jestem przesadnie skromnym człowiekiem, uważam, że jestem pracowity i że coś tam potrafię, natomiast też nie, nie mam wątpliwości, że moje wejście w zawód, że wiele zawdzięczam okolicznościom, które się zdarzyły, mogły się zdarzyć, a mogły się nie zdarzyć.
Nawet bardzo.
Ja, to jest frazes, ale ja naprawdę znam masę wybitnie zdolnych studentów szkoły teatralnej, którym szczęścia zabrakło i, i na przykład w tym pierwszym momencie tuż po szkole nie mieli takiego startu.
No to jak myślisz, co jest, co, co, jaka cecha, co jest, co, co może, co może pomóc? Jak myślisz, jest coś takiego, co, co może pomóc?
Mhm.
Jakaś cecha charakteru, nie wiem, czy...
Wiesz co, no to jest bardzo trudne pytanie, bo gdyby istniała recepta, no to, no to każdy by się do niej stosował.
Ale szukamy jej, <laughs> szukamy jej.
Wiesz, y, mogę powiedzieć, jak to w moim wypadku wyglądało. To znaczy, ja naprawdę uważam się za dość pracowitego człowieka, który lubi być przygotowanym do tego, co, co robi, co by to nie było właściwie. Myślę, że jestem dość, jak to powiedzieć, żeby to nie zabrzmiało źle, czy to nieskromnie, czy, czy płasko. No ja zawsze byłem dość grzecznym człowiekiem, wiesz, ja nie przechodziłem takiego nastoletniego buntu, bo on mi się chyba opóźnił na bardzo dorosłe, dorosłe życie już.
<laughs>
I, i zawsze tak z każdym, z kim rozmawiałem, czy się z nim zgadzałem, czy nie, mówię także pod względem artystycznym, jakoś tak próbowałem znaleźć porozumienie, dialog, jak tak rozmawiać. Rzadko Wiesz, ja w swoim życiu zawodowym, no nie wiem, tak żeby mnie ktoś wyprowadził z równowagi i żebym e, się zdenerwował w pracy, no to na palcach jednej ręki mogę policzyć takie sytuacje, nie? Naprawdę, no jakoś uważam, że to jest y, higieniczne, żeby, żeby w ten sposób pracować, że mamy ze sobą pracować, możemy się lubić, możemy się nie lubić, ale mamy coś do zrobienia, nie? I to jest, powinna być profi, profes-, profesjonalna sytuacja, nie?
To jest higiena pracy, prawda? To jest taka i profesjonalizm, tak.
Że to jest higieniczne, że ani nikt nie powinien mnie obciążać swoimi frustracjami, lękami, a, ani ja nie bardzo mam y, y, powody do tego, żeby ko- komuś zajmować sobą, swoimi problemami y, czas, głowę, y, serce, więc y, myślę, że to taki, taki konglomerat tych rzeczy, że, że byłem naprawdę pracowitym człowiekiem, wydaje mi się, no abstrahując od tego, że miałem szczęście trafić na tych, na których trafiłem, że byłem grzecznym, kulturalnym człowiekiem, który z każdym jakieś, jakąś płaszczyznę dialogu starał się znaleźć e, i że było to higieniczne, to znaczy, że oddzielałem, nie miałem problemu nigdy oddzielenia życia prywatnego od zawodowego, nie, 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 nie wchodziło jedno w drugie, mimo że jestem pracoholikiem i, i praca jest.
No właśnie, Marcin, jak ty odpoczywasz? <laughs> Bo tego jest tak dużo wszystkiego w twoim życiu, że te momenty takiego relaksu.
Wiesz co, jak wiesz, jestem koziorożcem, ty wiesz o tym dużo więcej niż ja, ale zdaje się, że ludzie spod tego znaku zodiaku no, są dosyć dobrze zorganizowani i niewątpliwie tak mam, że ja faktycznie swój kalendarz staram się prowadzić rzetelnie i mimo tych wielu płaszczyzn działania, przy dobrej organizacji to się udaje pogodzić.
Tak.
No po prostu od tej godziny do tej jestem reżyserem, potem jestem wykładowcą, wieczorem jestem aktorem, nie? I, i to się...
Tylko pozazdrościć, Marcin, <laughs> że tak potrafisz.
No, miło mi, że tak mówisz, ale dla mnie to jest naprawdę to jest taka cecha, jeżeli pytasz o cechy mojej osobowości, że wiem, że to mi pomaga, że takie dobre planowanie mi pomaga, ale ja w ogóle super się z tym czuję. Ja, ja lubię planować, ja lubię mieć wszystko rozpisane, przygotowane, e, wiesz, i to czy, czy to chodzi o mój harmonogram pracy, czy chodzi o e, plan produkcji, w której biorę udział.
Ale wiesz, teraz pomyślałam sobie o tym, że to jest też dla, dlatego ja, ja absolutnie, wiesz, mega cię cenię jako aktora, reżysera, jak, jak najbardziej, ale jako, jako aktor właśnie to wszystko u ciebie jest takie bardzo spójne. Tam nie ma nigdy jakichś takich miejsc, że ty się gdzieś wybijasz z tej roli, tylko ty jesteś absolutnie właśnie organiczny i mega skoncentrowany. Jak się z tobą nawet gra, to ja też bardzo, bardzo lubię, bo tam nie, nie ma w tobie jakiegoś miejsca, że nagle jakaś jest niepewność czy coś, tylko ty jak grasz, to grasz.
No faktem jest, że, że jeśli coś robię, to jestem sfokusowany dosyć na przedmiocie pracy, nie? I I staram się być w tym na, na sto procent, nie?
I to bardzo ułatwia, prawda? To jest bardzo, bardzo ułatwi-, ułatwiające.
Wiesz co, no nie wiem, no ja tylko tak umiem. Nie, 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 nie potrafię, na przykład nie wyobrażam sobie e, e, robienia e, jako reżyser dwóch spektakli jednocześnie.
Mhm.
Nie? Jakby wiem, że są e, koleżanki, koledzy, którzy, którzy tak robią, potrafią, ale dla mnie to jest niemożliwe.
Mhm.
To znaczy, e, jak w coś wpadam, no to mam taki fokus i, i myślę e, o tym, jak daną rzecz zrealizować e, właściwie w każdej wolnej chwili, no bo te, te pomysły, rozwiązania, wiesz, przychodzą no, czasem przed zaśnięciem, czasem w tramwaju, wiesz, bardzo różnie. To nie wyobrażam sobie, żeby, żeby dwutorowo myśleć o dwóch e, różnych światach, nie? Że jednak jak, jak coś robię, to, to, to wchodzę w to.
Nawet nie chodzi mi o dwutorowość, że myślisz o dwóch różnych światach, tylko jeżeli jesteś w jednym świecie, to nie masz myśli rozpraszających takich w postaci jakiegoś zwątpienia, jakiegoś niewiary w siebie. Ja mówię o takich rzeczach, takich myślach, które gdzieś tam też są takie destruktywne i tak dalej, nie?
Mhm. No wiesz, też nie, nie, nie przesadzajmy, zwątpienie jest naturalnym elementem uprawiania zawodów, o których rozmawiamy, nie? Przychodzą momenty, kiedy są kryzysy, nie? Praca z ludźmi, matko, no wiesz, to się zdarza, to jest nat- naturalne. Chodzi tylko o to, żeby sobie z tym poradzić i jakby e, e, być sfokusowanym na tym, e, jak z tego wybrnąć, a nie e, siedzieć i się e, załamywać i, i pławić w tym, że aktualnie jest kryzys, nie?
Tak.
Jakby wszystko jest do, do przewalczenia. No po prostu jeśli jest jakaś przeszkoda, to ja to traktuję jako wyzwanie, a nie jako, wiesz, taki balast, który mnie przytłacza i sprawia, że nie mogę ruszyć z miejsca.
Świetne. Pozwolisz, że podsumuję <laughs> i zakończę tym, że właśnie, że, że, że ta przeszkoda jest wyzwaniem.
No, jasne.
To jest coś, myślę, bardzo, bardzo istotnego i, i potrzebnego.
No wiesz, ja w ogóle tak postrzegam tremę przed występem czy przed premierą, że, że dla mnie to zawsze była taka ekscytacja mobilizująca, że nie miałem nigdy tak, żeby trema mnie obezwładniała, żeby mnie paraliżowała. Znaczy, jeśli coś zrobiłem najlepiej jak umiałem e, i jeśli e, się w tym spalam e, emocjonalnie, intelektualnie, no to ja tak naprawdę czuję wyłącznie ekscytację przed momentem, w którym będę mógł to skonfrontować z publicznością.
I zetknąć się z kolejnym wyzwaniem wspaniałym.
No tak, tak.
Ja się bardzo, Marcin, cieszę, że, że właśnie, że je-, jesteś nie tylko aktorem, tylko jesteś też właśnie pedagogiem, dyrektorem, czyli możesz tę swoją wspaniałą wiedzę i umiejętność, y, przekazywać dalej, zarażać swoim entuzjazmem, swoją, swoją radością, y, też w innych, w innych przestrzeniach i, i bardzo się cieszę, że, że przyjąłeś dzisiaj zaproszenie, że się podzieliłeś z nami.
Dzięki serdeczne, było mi bardzo miło.
Y, moim gościem był Marcin Hycnar. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
Do zobaczenia.
Nie miałam takie poczucie, że za bardzo przyspieszyłam, po prostu, że jeszcze można było coś, a ja tak nagle Marcinowi przerwałam i tak to koniec. Nie zaskoczyłam cię tym?
Zaskoczyłaś, ale
Ale spoko.